Siemaneczko, z tej strony Agromati, dzisiaj ze mną Wiktor.
Dzień dobry.
Witamy was serdecznie w kolejnym odcineczku z serii Sąsiedzi na zawsze. Jak widzicie, dzisiaj nie mój sprzęt. Tak, mam wypożyczoną właśnie tutaj sobie 30 od Wiktora oraz moją prasę oraz moją przyczepę. Niestety, powiem wam szczerze, mój Ursus, ten 2812, czy jak mu tam, ledwo co
35, 12.
dawał z tą prasą radę. Jak widzicie, 30 też nie daje rady do końca, ale no niestety na pewno lepiej sobie radzi niż ten kurczę Ursus. I ona po tą górkę też nie umie dobrze jechać, no ale trudno, nic innego nie wymyślimy. 60 by na pewno nie da, coś mi się wydaje, no ale chociaż ogólnie z tego względu prasuję 30, nie tamtym Ursusem, ponieważ w moim Ursusie nie było widać wałku WOM. Jakby podpinany trochę do prasy, trochę średnio wyglądało, nie? No ale tak, ogólnie odcinek, powiem szczerze, nagrywamy już po raz drugi. Niestety wywaliło mi sterowniki karty graficznej i w ogóle miałem same problemy, żeby cię to nagrać. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. No dzisiaj wszystko nie tak, program nie tak, tutaj te mody nie tak, wszystko dzisiaj nie tak. Ej, czemu twoja 30 idzie 30 na godzinę?
Nie wiem, ona jedzie więcej niż ta, niż 60.
Trochę tak nierealnie, ja jeździłem 30 w ralu i 25 chyba więcej nie wyciągnie, mi się wydaje. No ale ogólnie jak widzicie, dzisiaj mamy akcję Autoload przyczepa oraz Sipma z podajnikiem, nie musimy tego ręcznie zbierać. Jednak po co są takie mody, po coś ten podajnik jest założony, tam jest po prostu taka akcja, a nie inna. Ogólnie co w dzisiejszym odcineczku? W dzisiejszym odcineczku tylko skupimy się na prasowaniu. Chciałbym dwa moje pola sprasować, więcej raczej nie dam, no więcej na pól nie mam. Bo jak wiecie, jeszcze mam pole z soją, które kurczę, no gdzieś może za dwa odcinki skosimy może, nie?
Co?
Mordo, ja ci współczuję u ciebie prasowania. Ty masz jeszcze większą górkę od mojej. Ja muszę co chwilę wyłączać prasę, nie?
Ja spróbuję 60.
To moim zdaniem będzie też źle, no ale zobaczymy. No jak jeżeli 60 będzie z tym lepiej chodziła niż 30, no to pozdro, ale powiem tak. Chciałem wziąć 60 od Wiktora, ale nie wziąłem jej z takiego powodu, że jak oglądaliście Wiktora odcinek, jak ja widziałem, jak ona, kurczę, z tą talerzówką nie umiała pod górkę, to bałem się, że z prasą będzie to samo, nie?
Znaczy nie mów, że nie, bo ona leciała, tylko że na samym końcu było trochę ciężko i musiałem regulować podnośnikiem, więc no.
Mordo, ale będzie zbicie, jak ja jeden na godzinę lecę, to będą tak mocno te kostki zbite, że tego nie będzie się dało podnieść. <laughs>
Możliwe. Zaraz będzie chwila prawdy, ile dostanę za pszenżyto.
No ja dostałem marne 5 zł.
Ale czemu to ci jest tak?
Już dojeżdżam.
O, ty, pewnie Soczek Hachman będzie miał więcej, na pewno będzie miał więcej, no bo ja miałem naprawdę, jak sami wiecie, z tego pola było tragicznie sypało. Ile miałem? 6 ton z dwóch kul. Naprawdę to była strasznie lipne wynagrodzenie. Ogólnie, dlaczego nie pracuje Władziem? Władzio jeszcze ma gorszy problem, ponieważ... Ile?
Mój Jezu.
Co?
Ej, bo miałem w tym momencie takiego laga, że... O ja pierniczę. O, znów. <laughs> Dobra, ja z pierwszej przyczepy dostałem 10 koła.
Serio?
No. Pierwsza przyczepa i teraz jeszcze druga.
Ja dostałem za 2,12, no to człowieku, co to porównywać. No ale mówi się trudno. Może kolejny...
Ja dostałem za wszystko dostałem 15, no to 16, bo w sumie tam było, no 16.
Tylko ty też jeszcze masz jeszcze jedno pole tego, pszenicy do skoszenia. No właśnie.
No.
A mi została tylko soja, z której no... Nie wiadomo jak tam w ogóle sypie i w ogóle, nie? No ale zobaczymy. A wiesz co może dlaczego te ciągniki mają tak ciężko? Może ta autosanka z tyłu je tak hamuje.
Mhm.
No i zaczyna się. Wiecie co? Zrobimy sobie testa. To nie wina autosanki, tak samo jest bez. Powiem szczerze, no masakra. Naprawdę to prasowanie nie...
Może weźmiemy inną Sipmę po prostu.
Ale co ci to da? Moim zdaniem to nic nie da.
Znaczy w sensie po prostu całkiem inny mod.
Nie ma, to są wszystkie na jednym modelu, z czego co wiem w 19. Wiesz co będzie najgorsze? Jak będziemy kiedyś robili okrągłe bele na tych górkach, to będzie ciekawa akcja, mordo. <laughs>
To?
No, będą ci te belki spadały wszystkie z góry. Na dół. Ogólnie teraz
Mówisz, że aż tak źle będzie?
Teraz tak trochę nierealnie polecimy aż 12 na godzinę z tą Sipą, ale chcę z nią trochę tą 30 rozpędzić po tą górkę, żeby jako w miarę tak jakoś to poszło, było naprawdę masakra. Ej, ja już mam połowę pola sprasowane, ile ja tu mam? Dopiero pierwsze piętro na autosance zapełnione. Mordo, jesteś daleko już jesteś tą 60, kiedy będziesz na dom?
O! No zaraz będę.
Podjedź na to pole i zobaczymy, czy 60 da radę, co? Bo my tego nie sprasujemy, naprawdę. U ciebie jak będziemy...
No czekaj, aby ja te przyczepy odwiozę.
No patrz, co się dzieje.
Tak.
30 stoi, nie? Normalnie stoi. Naprawdę przepraszamy, że to tak wygląda na odcinku, ale no nie sądziłem, że każda maszyna nie będzie dawała rady z tą Sipą. No w realu powinno...
Tylko że my ich po pierwsze nie testowaliśmy, nie? Przed odcinkiem.
No ale na logikę, no Sipma...
Przed odcinkami.
No...
Zaraz się okaże, że do głupiej Sipmy byś potrzebował ciągnik 150 koni.
Tak było z jedną talerzówką, która niby miała 3 metra, 60 to nie dawa rady. Taki bomet czy coś tam. No ej, nim my ten odcinek nagramy z takim tempem prasowania, to ja nie wiem, ile nam to zajmie. Jak ja dopiero trzeci rządek prasuję. I to wiesz jak wygląda? Ja normalnie stoję tam 30, ono nie daje rady pod górkę. Po prostu stoję. Gdzie jesteś daleko, mordo? O, już przytargałeś. Oczepiaj, to jedziemy.
Ale mam laga, czekaj.
Oczep to na tutaj lecimy.
Aha.
Serio?
Czemu? Co jest grane? Czekaj, bo ja nie rozumiem teraz. Co tu się stało?
Dodaj, może ja może zobaczę, co? <laughs>
Ale to było chłopie momentalne, w pewnym momencie tak po prostu ścięło, że ja się zatrzymałem.
Dobra, lecimy, zobaczymy. Przez to pole przejdziemy, ale tu sąsiad mówi, że dobrze. Poczepiaj to, zobaczymy, co ta 60 zrobi. Mam nadzieję, że to jakoś w miarę będzie, bo to masakra. A jak ona też nie da rady? Ty będzie beka.
To nie wiem. No musi dać radę, musi.
<laughs> Już daje radę? Widzisz to? Tam, patrz. Patrz, co się dzieje. Gorzej niż z 30. Wejdź se, zobacz, leć.
Ta Sipma jest zwalona, no chłopie.
Jedź do przodu. Dobra, jednak 30 będzie najlepszym wyborem na tej prasy. Dawaj tą 30, ta 60 w ogóle nie idzie z tym, patrz. Nara, będziemy musieli 30 pracować.
Ale wiesz, a wiesz co ci powiem?
Już wiem.
Najlepiej to ja ci pokażę taką fajną Sipmę, którą ja nawet ciągnąłem tą 30, więc...
Pod górkę.
Tak.
Ale tak i tak najlepiej sobie z tych wszystkich ciągników dajesz 30 rada, nie?
Mhm.
Ale to jest najdziwniejsze, że do Władzia się nie da zaczepić Sipmy. Dlaczego się nie da do Władzia zaczepić Sipy? Może wiecie, to mi napiszcie, co jest powodem, że Władzia nie umie z Sipą. No przecież to powinno normalnie iść, to nie ma na to jakiejś reguły, nie? No ale dobra, zostawimy tu ostatnie 4 rządki, to już to przebolujemy i tak... 3 ostatnie rządki to przebolejemy, to i tak to sprasujemy już. No odcinek z failem, ogólnie zawsze ostatnie odcinki zawsze coś idzie nie tak, jakby nie patrząc, nie? <laughs>
Mhm.
No ale takie jest życie. Ale zestaw ogólnie fajny, ale mówię, no wolałbym większego ciągnika, bo jednak 30 do prasy takie, no... Czy dać w by dała radę, ale no... Jednak jak są większe ciągniki, to się jednak do prasy podpina większe, jak są w miarę możliwości, nie? Dobra, zrobimy tak.
No tak, tak.
Te rządki poprasujemy innym stylem. Będę podjeżdżał pod górę i potem będę jakby z góry wjeżdżał, bo to nie ma sensu, nie?
No.
Tak to zrobimy i będzie najlepiej, mordy, naprawdę, uwierz.
Powiem ci szczerze, jak ja będę miał z tych dwóch pól moich jedną z całą pełną otosankę, nie? To będzie normalnie pokrzep. A ty masz lepiej, bo ty masz więcej słomy, a ja będę miał zaś mało i ja. No niestety na tej serii jestem biedakiem, no nie ma co ukrywać, no. Smutne, ale prawdziwe. Ty, ona pod górkę nie umie ujechać bez prasowania. No tu, no. Co ty odpinasz? Czemu ja słyszę, jak odpinałeś maszyny?
No bo tak jakby... No jest troszkę mały problem, ale już go rozwiązałem.
Ale czemu ja słyszałem, jak odpinasz przyczepy, będąc w 30?
Nie wiem.
Wytłumacz mi to.
Nie wiem.
Niestety w farmie, jak widzicie, nas dzisiaj stwierdził, żeby jeden zaskakiwał. No cóż. Ogólnie jest licznik bel w tej otesance? Na dupa. Szkoda, że nie ma licznika bel. Powinien być, ile mamy bel. Aha, bo mi to nie pisze, bo mam tu i tu słomę. No dobra. Okej. Rozumiemy to. Dobra, lecimy dalej, jak widzicie. Dobra, mordo, to ostatni rządek z tego pola, tam więc Bóg zapłać normalnie, nie? Ta, więc taka sytuacja. Ogólnie sorry za hałasy w tle, no tak to jest, jak się mieszka w domu jednorodzinnym. Bo więcej rodziny nie mam. I co teraz, kosisz to już, mordo? Jo, ale tam bizon wleciał. Ej, dlaczego są jakieś... Co u ciebie? Aha, nie wierzę, jak to się zrobione. Wiesz co? Mordo do niej kabinę, nie?
Dlaczego?
30. No możesz dodać w sklepie kabinę do 30, nie? I normalnie tu masz, nie masz kabiny, a masz tego znaczek, jak ci się otwierają drzwi, że ten X ci się rusza. Boże, bardzo, bardzo dobrze zrobiona 30, naprawdę. <laughs> Mam nadzieję, że na kolejne odcinki, jak zaczniemy te prace pożniwne i te siano, wreszcie będzie okej. Ej, w ogóle patrzyłeś na pogodę, jaka będzie w kolejne dni na tej apie? Co?
Matko boska, ja sobie zminimalizowałem farminga. Nie, nie patrzyłem. Czekaj, jak dzisiaj... Ja pierdzielę, ej, jutro będzie padać deszcz.
Nie, nie wierzę.
Serio? Będzie jeszcze temperatura, czy będzie warunki schnięcia będą na zero.
<laughs> No to super, to wiesz, co w kolejnym odcinku robimy?
Co?
Wiesz co w kolejnym odcinku robimy?
Co?
No, wiesz co trzeba będzie zrobić.
A, no tak.
Ale to co, wynajmujemy kogoś z pracą, czy samozbierającą?
Ja sądzę, że samozbierającą lepiej wynajmiemy jakąś.
Bo ja jakoś wolałbym, żebyśmy robili to sami, a nie ciągnikiem jakimś kogoś.
No jo, no dobra. No to na kolejny odcineczek u Wiktora szykujcie się.
A kiszonkę sprawy.
Albo słomę, no nie wiem co zrobić. Ta w sumie bez różnicy, czy zrobić słomę, czy kiszonkę, bo i tak, i tak, to i tak, i tak, to i to trzeba zrobić, nie?
No tak.
No dobra.
Ja sobie chyba zrobię kiszonkę.
No tak, w sumie nie będą dwa odcinki pod rząd, nie? Dobra.
Ja nawet nie wiem, czy ja to zdążę zrobić, bo ja muszę sobie najpierw to zgrabić w ogóle.
No to na odcinku sobie zrób to zgrabianie, no bo zgrabianie w sumie fajna akcja.
No. Jak zdążę, to coś tam jeszcze będę woził tą
Ja na odcinku na pewno zrobię to zgrabianie i tą samą zbierającą, a na twoim odcinku kolejnym zacznę się walić jakieś te wapno, bo na pewno moje pola są takie słabne, że będę musiał coś wapnować, nie? Tam to będzie w kolejnym odcinku. Ogólnie dzisiaj jeszcze chciałem grabić tą słomę, zobaczymy jak to będzie z czasem, bo coś, ile mamy odcinka? Chyba z 10 dopiero, nie? Więcej nie będziemy mieli.
Nie wiem, tam nie wiem.
Ja nie mam licznika, zapomniałem, no i tak. No zobaczymy, najwyżej jak trochę czasu mi starczy, to jeszcze to pograbimy.
Idealnie 20 tysięcy.
Ja mam 14. O ty jeszcze masz pszenicę, bo ale ty będziesz tu do przodu, mordo. Ja chyba też jakiś...
Że gdybym no szybko jakby sprzedał już tą pszenicę, to już bym miał od tak nowy ciągnik.
Ale pszenica ma to jakąś normalną cenę, czy na razie nie?
Czekaj, pszenica. Ja pierdzielę, 968 na wiejskim skupie zboża.
To lipa.
Tak? I to właśnie jak na pszenicę, to dobrze.
No jak, sprzedawałem po 1100 zawsze.
A Seasons?
No.
No. No to ja się gdzieś przechowam na przyczepach, bo w sumie przyczepy mi teraz potrzebne nie będą.
No nie, bo kiszonkę niczego też nie mamy w sumie. To nie.
No, prędzej to ja będę, wiesz, tym, no, szybko. Prędzej to będę samozbierającą przecież tą kukurydzę, czy kukurydzę, w sensie trawę, nie?
Kukurydza. No jo.
No więc na przyczepie sobie zostawię zboże i no tak będzie więcej niż jedna przyczepa z tego pola.
Ale miniaturka będzie kozak.
Nie będzie więcej.
A jak sypiemy?
Ale ścięło. No, przejechałem tam dookoła i teraz jadę kolejny raz i mam stówę za chwilę.
No. No to dobrze nawet, nie? No u mnie najgorzej sypnęło, nie ma co ukrywać. Wszystko. Ale zobaczysz, te pola w ogóle wymagają wapna, bo jak nie, to co ja miałem zły płodozmian? No to pole, no moje, to
No nie wiem, no. Jeśli nie powapnujesz, a będą miały wymagane wapno, no to wtedy będziesz miał ciulowy plon, nie?
Se patrzę na miniapie, no nie no. Moje 119 nie.
Mój Jezu.
Ja coś czuję, że my źle zrobiliśmy z tym nawożeniem, że jakieś pola były źle ponawożone. Bo coś było z...
Ja miałem wszystko dobrze podnawożone.
No bo ty miałeś po łące grubo robiłaś, to ja od podstaw coś siałem przecież. Ja tu miałem ścierniska, nie? A ty nie. Ej, mordo, masakra. Nawet całej autosanki bel nie ma. No cóż, porażka, no i dobra. Cyk, to cyk. Dobra, mordo, jak coś, to 30 możesz z prasą zabrać, bo tak będziesz z prasą zabierał sobie, nie? Jo.
Mhm.
Ja biorę teraz Władzia. Ogólnie powiem tak, mamy dopiero 12 minut odcinka, to trochę za mało, co? To się sobie pozgrabiam to. Dobra, to
A ty se rozładowałeś ten?
dopiero jadę Władziem, bo ja nie mam na gospie niczego. Ej, mordo, mam do ciebie prośbę, podjedziesz tym moim Ursusem na gospo?
No to daj uprawnienia, mordo.
Nie masz?
Nie.
Ale to podwykonawcy?
Mhm.
Masz. Weź nim tu wieź na to pole, gdzie ta jest ta łąka, nie?
O.
Bo ja zapomniałem, bo mam takiego super Władzia, że do niego nie poczepisz moje zgrabiarki, serio, patrz. Podjeżdżam pod gwiazdówkę, nie? I nie poczepię. Nie da się podczepić, nie wiem dlaczego. Może napiszcie w komentarzu, jak wiecie dlaczego do mojego Władzia nie pasuje prasa i zgrabiarka. Ej, ale to jest nierealne trochę. No bo jak? To no Władziu ma zaczep na bolca. To gwiazdówka nie pasuje. No nie wiem, powiem szczerze, masakra. Mam 65 kostek z dwóch pól. Bardzo dużo. I weź go do zgrabiarki, zaczep jakbyś mógł. Tam zgrabiara 100.
Gdzie masz?
65 kostek z dwóch pól. Masakra.
Ale gdzie masz tą zgrabiarkę?
No na tym polu tam stoi.
Aha.
U nas w Realu też tak robią. Nie wiem jak u ciebie, a u nas w Realu takie coś robią, że tego, że... No, zostawiają zgrabiarki na polu. Dobra, wjeżdżamy tym Władziem.
A u nas już coraz mniej osób ma takie zgrabiarki w ogóle.
U mnie też nie, ale jak jeszcze ktoś ma tam, dużo ludzi ma dla koni. A my nie mamy jeszcze żadnych zwierząt. Nie kupiliśmy, nie?
No nie, no a po co będziesz kupował, skoro nie masz nic do karmienia ich?
No jo. Dobra, będziemy się cofali autosanką. Jak to wyjdzie, nie mam pojęcia. Wyłącz zbieranie, tak, wyłącz zbieranie. Pozycja na B. O ja, to jest ta zwalona autosanka z tymi pozycjami takimi, kurde, człowieku.
O Jezu.
A może się uda, jakbym chciał? Nie. Stój. A, M, N, K, O, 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 O. Dobra, Y. Dobra, udało się. Są, bo muszą być pod season, muszą być, słoma musi być pod wiatą, nie?
Mhm.
Dobra, jest w miarę, dobra. Nie ma tragedii, wiem, to najlepiej nie wygląda, no ale lepsze tak niż nic. Jeżeli to przepcham i będzie pod wiatą, dobra. Lecimy z dalszą częścią odcinka, czyli zgrabianie. Teraz, żeby ta zgrabiarka nie świrowała, proszę. Ty nie, ty masz normalną zgrabiarkę, nie? Ty nie masz na tym. Ty masz taką nową już.
No, znaczy nową, no w sumie stara ona, nie jest jakaś nowa.
A ja mam... No ale mi chodzi, że nie masz gwiazdówki, nie? Ty masz taką już.
Ja mam zwykłą karuzelówkę.
No to ja mam trochę gorzej, bo jednak ty jesteś bardziej jakby do przodu. No dobra. Zobaczymy jak to będzie. No niestety nie będzie siana w tym roku, szkoda. Myślałem, że się uda, no ale... Ej, ja mam tu siano przecież pomylone z tym. Z tym, bo mi wyschło to naokoło przecież ten przejazd. Co nie? Jo.
No tak, no ale tam ile będziesz miał byle mało warto to.
Boże. Przecież nie będzie tu belek.
Znaczy kostek tu.
No przecież będziemy robić samozbierająco. Ja jeszcze mi w tym Ursusie dach wyblakł. Mam biały dach już, nie? <laughs> O.
Ja zobaczę sobie, jak to wyglądało u mnie na tym. Na łące.
Ty, ale pokosy będę miał w miarę.
Tam cały czas jest.
Tak szczerze.
Chociaż czegoś. <laughs>
Ej, ta samozbierająca będzie miała w miarę ten podbierak, czy taki mały, jak myślisz?
Zależy jaka.
Taka chyba z Sipa jest taka mała, nie? Chyba innej nie ma chyba.
No. Musisz dobrze pograbić, to będzie dobrze.
Ja to robię naokoło, bo to nie mam innego pomysłu. No naokoło to zrobię, bo jest taka mała łąka. Ogólnie powiem szczerze, jest taki plan pierwszy na tą serię. To pole, na którym tutaj było żyto, które pracowałem przed chwilą, będę łączył i zrobię większą łąkę, bo ta moja łąka jest taka mała, że to nic z tej łąki, szczerze powiedziawszy, nic z tej łąki nie będę miał, nie?
No a ja nie wiem, czy ja nawet nie zrobię sobie paluszki połowy pola na łąkę. Bo nie wiem, jak to wyjdzie u mnie z tą łąką, ale jak wyjdzie dobrze, to na razie będzie tylko to. Zależy też, ile krów kupimy na początek.
Mi się wydaje, że więcej niż 5 nie ma sensu.
No.
Mordo, chodź zobacz, jak to pozgrabiałem. <laughs> No lepiej chyba nie będzie.
Śmigam.
No bo tu jest takie, tak naokoło, takie zawijasa będzie okej. Ale szybko mi poszło, no.
No!
Szybko mi poszło. No to co, mordy? Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, zachęcam do komentowania, subskrybowania. Do kolejnego odcinka, na razie, cześć!